Witam Was w kolejnym dniu, na budowie oczywiście. Dzisiaj z racji tego, że żona robi za mnie, o tam proszę bardzo, myje podłogi, będzie fugować, a ja sobie poświęcę czas na inne prace i postanowiłem, że tak jak wspominałem wcześniej, zregeneruję skórę. To łóżko nasze jest żółknięte, zobaczcie, jest żółknięte, już jest wyczyszczone. Cifem akurat próbowałem wyczyścić, ale no niestety nie schodzi nic. Teraz użyjemy zmywacza, odpuścimy całą powierzchnię i będę malował na biało. Będę malował gąbką, nie będę malował żadnym pędzlem, wałkiem, tylko będę malował gąbką. Można też to robić natryskowo. Farbę jaką? Firmy Renault Skóry jakiś, nie wiem jakiej to firmy. Eko, biały kolor. Kupiłem półlitrowy, zobaczymy, może wystarczy. Dobra. Używam zmywacza, przelałem do butelki, bo tu korek jest zepsuty, żebyście nie sugerowali się, że to jest jakaś inny trunek. To jest zmywacz, tylko miałem taką butelkę. Dobra, bierzemy ścierkę i idziemy odtłuścić to. Dobra, odtłuszczamy. O. Całą powierzchnię trzeba dobrze odtłuścić i wymyć. O, jeszcze ile brudu schodzi. O. Dobra. Trzyma się. Ja muszę chyba się przebrać i biorę się za malowanie. Jest otłuszczone. Farbę trzeba dobrze wymieszać. Nie wiem, pół litra mam tylko farby. Nie wiem, czy starczy na wszystkie elementy, ale sprawdzimy pierw te. Jeżeli zda egzamin, to się dokupi.
O. Nie wiem, jak to robić, czy tak. Chyba tak będziemy robić. O. No i zobaczymy, jaki będzie efekt. Na pewno będzie trzeba dwa razy malować, tak? To jest nieuniknione. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czy się uda coś uratować, czy się nie uda uratować. Jak się skóra będzie zachowywać po tym malowaniu. Drugi sposób, testuję go teraz, jest wałeczkiem. Powiem, że chyba zdecydowanie szybciej to idzie. A też jest efektywnie. O. Wałeczek gąbkowy. Ja sobie tutaj nanieść cienką w jedną warstwę, potem cienką drugą warstwę. Zdecydowanie szybciej. Nie mam takiego małego korytka, ale damy radę sobie. O. Efekt jest, naprawdę jest różnica odnośnie kolorów. Zobaczymy, jak to się sprawdzi później w użytkowaniu.
Bierz sobie do łączenia. Nie, nie przewracaj się. Muszę coś tam podłożyć. No i tak. Dobra, także. Dobra, to ja maluję i pokażę później. Powiem tak, efekt jest niesamowity. Bardzo szybko o, dotknąłem kundę. Bardzo szybko schnie i ładnie kryje. Tylko kwestia, czy czasem nie byłoby to lepiej jednak prysnąć natryskowo. To byłoby jeszcze lepiej. Ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Czekam aż to wyschnie. Około godzinki. Będzie dobrze. To się robi takie gumowe. Przez to jest farba elastyczna. Dlatego można stosować na skórę. Dobra. Czyli jednak będzie zregenerowane. No, ładnie wysycha. Efekt, powiem Wam, bardzo fajny. Wyszła farba taka, to jest kolor taki w macie. Już prawie suche jest. Także bardzo ładnie nam pokryło. Nic nie pęka na razie, ale jeszcze świeże, to jeszcze nie chcę ruszać. Jutro przyjadę i na drugi raz drugą warstwę położę farby. Kurczę, jestem naprawdę zaskoczony. Tak, a tu szpachlowałem. Takim efektem jestem bardzo zaskoczony. Ale wyszło fajnie, dobra. To ja dzisiaj kończę to. Zamontuję sobie gniazdka może. Dobra, trzymajcie się. I umalowane na dwa razy. No trzy prawie, bo na mokro drugi raz jeszcze jechałem. Myślę, że już wystarczy. Nie ma co się rozczulać nad tym, to nie będzie też miało taką barwę. No jest jeszcze minimalnie. Minimalnie jak patrzę pod światło, albo tu jest cień, albo ta część tutaj, tu jest jaśniej, a środek jest ciemniejszy, ale nie wiem, może to tak spada cień akurat. Ciężko jest mi powiedzieć, zapalę światło.
Nie, przy świetle to jest takie samo. Także ładniej się zrobiło. Natomiast tutaj te części też tu ładnie, tu muszę tylko w dwóch miejscach zrobić poprawki jeszcze. Ładnie wyszło, elegancko. Dobra, to co, ja mogę się wziąć dzisiaj. Dzisiaj tak styropian mi nie znaczy przyjechał styropian, klej będzie, ale będzie później. Także mogę się wziąć za malowanie. Umaluję sobie ściany. Tylko umaluję sobie pierw tutaj gruntem, znaczy gruntem, tą farbą podkładową. <clears throat> To pomieszczenie sobie umaluję.